Witaj, kochana. Cieszę się, że mogę dzisiaj mówić do Ciebie i zaprosić Cię do krótkiej medytacji i rozważania o poczuciu własnej wartości, którego tak często mocno nam brakuje. Wciąż szukamy tego potwierdzenia na zewnątrz, które umocni w nas to poczucie, które zakryje w nas ten brak, wypełni w nas tę wewnętrzną pustkę, tę ranę miłości, która od lat w nas trwa. Jak sobie poradzić? Jak poczuć tę wewnętrzną wartość? Jak zbliżyć się do siebie na tyle, by doświadczyć i mieć to poczucie od wewnątrz, nie tylko poprzez logiczne myślenie i argumenty wypływające z umysłu. Jak głęboko poczuć siebie, by nie mieć już zawahań, by niejako posiadać siebie, by poczuć się w końcu szczęśliwą z tego, kim jesteś.
Ten brak poczucia własnej wartości i zamrożenia, jakiego doświadczamy w odczuwaniu go wewnątrz naszego serca, często bierze się z ran dzieciństwa, z ran odrzucenia, z raniących słów, które usłyszałyśmy z przeszłości, z tego wszystkiego, co zapisało się w naszym umyśle i w naszym ciele. Na poziomie energetycznym te wszystkie doświadczenia stanowią pewnego rodzaju zaporę i coś, co nie pozwala nam poczuć i doświadczyć tej wartości siebie od wewnątrz. Lecz dobra wiadomość jest taka, że można to wszystko zmienić, że można to wszystko przetransformować, że można to wszystko przekodować i poczuć w końcu siebie. Więc jeżeli masz teraz do tego przestrzeń, zapraszam Cię, kochana, do krótkiej medytacji, która pomoże Ci w tym procesie odbudowania poczucia własnej wartości i doświadczenia go od wewnątrz. Usiądź lub połóż się w wygodnej dla Ciebie pozycji. Weź kilka głębokich oddechów.
Postaraj się wyciszyć swój umysł, oddając wraz z wydechem to wszystko, co wydarzyło się w ciągu tego dnia. Wszystko, co na ten moment może rozpraszać Twoją uwagę. Oddaj to z wydechem do Matki Ziemi. A teraz z przestrzeni Twojego umysłu zejdź głęboko do swojego serca. Przenieś tam swoją świadomość. Zobacz siebie w swoim sercu. Wyobraź sobie swoje serce jako piękny ogród, w którym masz swoje ulubione miejsce, w którym możesz spokojnie usiąść i poczuć się bezpiecznie, w którym możesz być sobą. W tym miejscu nikt na ciebie nie patrzy. Jesteś tylko ty i ogarniająca cię bezinteresowna miłość Boga, źródła, które powołało cię do istnienia.
Poczuj, jak ta miłość otula cię miłością, ciepłem, akceptacją, wybaczeniem, które dajesz samej sobie w te wszystkie przestrzenie, w których siebie odrzucałaś. Poczuj, jak ta miłość Boga przygarnia cię. Poczuj, jak ta miłość Boga wypełnia w tobie te miejsca, w których zostałaś zraniona, w których zostałaś odrzucona przez innych, w których okazano ci nieakceptację i brak zrozumienia, w których czułaś się niekochana. Zobacz, jak ta miłość Boga zasklepia te rany, jak ta miłość sprawia, że w te bolesne miejsca wpływa kojący balsam akceptacji, Twojej wielkiej wartości, którą masz jako dusza, jako człowiek, jako kobieta. Z samego faktu, że po prostu jesteś. Poczuj, że Twoja wartość nie zależy od niczego, co zewnętrzne. Poczuj, że Twoja wartość jest czysto wewnętrzna, wypływająca z faktu Twojego istnienia, z tego, że jako dusza wybrałaś życie na tej ziemi i te wszystkie doświadczenia, które były i będą Twoim udziałem. Zobacz siebie z perspektywy swojej duszy. Twoja wartość jest niezaprzeczalna. Popatrz na siebie z perspektywy Boga, który powołał cię do życia, który uczynił cię właśnie taką, jaka jesteś. Czyż miłość Boga mogłaby uczynić coś bezwartościowego?
Więc będąc w swoim wnętrzu, przyjmij teraz siebie na nowo i głęboko, jak nigdy dotąd, nie tylko z perspektywy umysłu, ale czucia siebie. Poczuj, jak dobrze jest być sobą, jak dobrze jest wiedzieć, że jesteś kochana, że przyszłaś tutaj w określonym celu, że Twoja wartość jest niepodważalna. Pamiętaj, że w Twoim sercu zawsze znajdziesz siebie, zawsze znajdziesz tę miłość i to poczucie, którego tak mocno szukasz, którego tak mocno potrzebujesz. Nie znajdziesz go nigdzie na zewnątrz. Twoja wartość jest w głębi ciebie.
A wszystko, co jest i tworzysz na zewnątrz, jest tylko jej wytworem i potwierdzeniem. Więc chcąc jej doświadczyć, kieruj się zawsze do źródła, w głąb swojego serca, w głąb siebie. Przytul siebie z wielką czułością i miłością. I bądź dla samej siebie po prostu tym, kim naprawdę jesteś. Jeśli chcesz, możesz kontynuować tę medytację, pozostając w ciszy. A jeżeli czujesz, że chcesz otworzyć oczy, zrób to teraz i powróć z radością do swojego życia.